Czemu nie masz skina wilczka?
Nie wiem, zmieniam sobie na świąteczny.
A co to jest?
Krampus.
Myślałem.
<laughs> O, Jezus przyszedł, patrz. O, zniknął.
Dobra, to czekaj, ja może zmienię podłogę, a ty możesz się zająć już budowaniem.
Chyba trochę za ostra, wiesz?
No.
<laughs> To weźmy może na dwa bloki. Zrobimy tak. O. Ty, a już te przyszedłeś na instant na fioletowy, daj jeszcze żółty.
Hmm. No właśnie.
Jeszcze to usunąć. O.
Chyba najważniejsze mamy.
Tęcza. No, tęczę tak. Możemy jeszcze zrobić tu.
Co?
Pociągnąć to po ziemi.
Co ty chcesz ciągnąć? Ale speedrun.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, <laughs> dawaj, dawaj.
No nie. Dobra, it's okay.
No, ładnie jest to. <laughs> Ale gówno.
O. Ej, to jest pomysłowe. To to.
To gówno jak.
To to gówno, no. O, to ładne. To fajne, no. Mm. To jest jakieś schody, kurwa, do nieba.
W porządku.
Nie.
No.
To się stało.
O, Janka! Jezu.
O, ale fajne!
No to fajne.
Fajne.
O, nasze. Najlepsze, no.
No, to najlepsze, węgiel.
Nie zdążyliśmy tam do końca dobudować, ale...
Mamy dziewiąte miejsce, wow.
Też takie oceny chyba nie dają, oni pewnie nie dają tak wysoko. Więc dają takie, wiesz... O, dam niższe, to wygram.
No, pewnie tak.
Staw. O! Staw fajny.
Pąk.
Ale może dajmy ze szkła takiego jakiegoś jasnego turbo. Coś takiego? Jako wodę? O, i, z... o. I zbudujemy może najpierw podstawkę.
Może być, no.
Ja bym zbudował tak, że dookoła coś tak mniej więcej. Tu jakąś taką wie większą górkę. I zbuduj, zrobimy wodospadzie.
No dobra. Ty, ja może ja dam takie coś tutaj, o, patrz, tutaj dam tak.
O, no, dobry pomysł, no. To jest genialne. Może też będzie wystarczająca góra? No, chyba tak.
To może byśmy wykopali i zbudowali, i wstawili tutaj piasek jakiś. No, nie wiem, czy wygramy, ale zrobimy taki gąszcz. Jeszcze taki, wiesz, no, takie jak kwiatuszki są czasem.
Skądś. No, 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 no.
No. Mi się wydaje, że mamy po... O kurczaczki. To też jest sporawe. Też mieli ten sam pomysł, tylko zalali to po prostu bezpośrednio wodą. Dałbym w porządku, ale nie zdążyłem. O, to jest ciekawe, cmentarne takie.
No.
W porządku, przerażające. My tu mamy. Co to jest tak buzuje? Nie wiem, co to jest. Takie mocne miało na dziesięć. To to jest za... To jest ryba.
Ryba, ej, to fajne.
Ryba. W porządku. No co? A, i wędkarz. Tego wędkarza nie zauważyłem na początku.
No to mech.
O, no. Podobne do naszego projektu, tylko takie... Może trochę, trochę, no, no w porządku jest. Tylko takie, no patrz, tak. O. Fajne też, ale śnieg, ale śnieg dodali, ale nie ma zimy. Nigdzie śniegu nie ma w sensie. U, o, podobny, podobny projekt do mojego.
O, to fajne.
Też mostek jest. O, kaczki chyba. U, od razu usiadła tutaj.
Bez kitu, no. O, kaczuchy.
No i to nasze. Ładne wygląda, ładne wyszło w sumie.
No. Aha, oni trzymają, że gówno.